A oni się boją rewolucji. Oni się was boją. Jaki jest mechanizm rewolucji? Niezadowolone masy proletariatu, ludu pracującego miast i wsi wychodzą na ulicę i palą, plądrują, leją wszystkich jak leci. We Francji ścinali głowy rządzącym. Kto dokonał rewolucji w Polsce? Stoczniowcy z Gdańska i górnicy ze Śląska. Ci młodzi ludzie, ich jest coraz więcej. Ta masa młodych, niezadowolonych ludzi, którzy już nie utożsamiają się z żadną siłą polityczną w Polsce, którzy chodzą na te stadiony, rozwijają te wywrotowe transparenty, którzy nie chcą z kraju wyjechać, najchętniej byśmy ich wysłali, ale oni mówią, że to jest kraj ich przodków, oni się tu wychowali, owijają się tymi flagami. Oni przychodzą na te wykłady zacnych profesorów i przerywają, skandują, krzyczą te wywrotowe hasła, to my ich stygmatyzujemy i naziści, faszyści, kibole, ale część z nich nie chodzi na mecze. No to chodzą do kościoła, to są katole. Coś z nimi trzeba zrobić.
Władzę mamy antypolską, od razu z góry panu powiem, uprzedzę pytanie. To są ludzie, którzy nienawidzą Polski, nienawidzą naszej kultury, naszej historii, naszych pomników. Po prostu wszystkiego, co służy Polakom, jest dobre dla Polski, dla nich jest niedobre. I z tym walczą. Zwalczają polską gospodarkę. Mają za zadanie zniszczyć polską gospodarkę.
Pierwsze nasze pojawienie się tego Marszu Niepodległości z 11 roku, to w tych TVN-ach trąbili tylko, kto za nimi stoi, kto za nimi stoi, kto za nimi stoi. To było jedyne pytanie. I PiS to samo, kto za nimi stoi? A kto ma za nami stać? Wkurwieni ludzie za nami stoją. Bo ile może rządzić krajem 40-milionowym narodem z tysiącletnią historią, jak stadem bydląt?
Wróg jest agentura rosyjska, agentura niemiecka i ludzie z PRL-u, prawda, sowieckie służby, które do tej pory służą swoim dawnym mocodawcom. My wroga mamy zdefiniowanego. To są wrogowie Polski, którzy niszczą Polskę celowo i świadomie. A cała reszta to są Polacy, którzy mogą być mądrzejsi, głupsi, mogą stworzyć 10 partii różnych. Ja w to nie wnikam. W mediach tego tak zwanego głównego nurtu, mainstream, które eliminują wielu ludzi z życia politycznego, bo im się nie podobają, bo media są kupione przez jakichś geszefciarzy z zachodu, wschodu i są antypolskie generalnie, trzy wielkie telewizje.
Tak nie będzie. Tak nie będzie, bo jest masa krytyczna w postaci 25-latków, którzy są i wykształceni, i znają języki, i posługują się komputerem, i coś potrafią, i pojadą w świat, to robią pieniądze, a w Polsce są żulami. Ja zniszczę to państwo, dopóki będzie z młodych, operatywnych ludzi robiło żuli.
Hej, otwórzcie drzwi, otwórzcie mi to! Proszę go wypuścić! Wejdźcie tutaj! Wejdźcie tutaj! Hej! Hej! Co to znaczy? Ci ludzie wychodzą na ulicę i się biją z policją nie dlatego, że są zaprzeczeniem ruchu narodowego. Ci ludzie wychodzą na ulicę i się biją z policją nie dlatego, że chcą manifestować swoją odrębność. Ci ludzie wychodzą na ulicę i się biją z policją nie dlatego, że nie mają nic lepszego do roboty, tylko ci ludzie wychodzą na ulicę i się biją z policją, ponieważ im się władza nie podoba. Co tu jest tak trudnego do powiedzenia? Dlaczego nie mówicie, jak jest?
Proszę pana, on jest lewy. Proszę, proszę bardzo.
Mam na dole sprzęt.
Nie, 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 pan nie. On ma małe dziecko, zwariował pan?
Dlaczego tutaj jesteście? Jesteśmy tutaj dlatego, bo kochamy Polskę. Dlatego, że mamy tożsamość i jak wszyscy Polacy od pokoleń będziemy walczyć o wolność. To jest taki moment, w którym musimy się obudzić, to jest taki moment, w którym musimy naszym przyjaciołom, naszym rodzinom, naszym bliskim powiedzieć: słuchajcie, to jest oszustwo, wielkie oszustwo, to jest Polska, którą musimy zmienić, którą musimy bardzo zmienić, bo inaczej będzie się działo to, co jest w chwili obecnej.
I już tego nie powstrzymacie! Czy uciekniecie do Brukseli, czy pojedziecie do Moskwy?
Narasta nowa siła. Narasta nowa siła młodych ludzi. Ludzi, którzy mają wiedzę z internetu, a nie z reżimowej telewizji. Mają wiedzę z internetu, a nie z reżimowych gazet. Koncesjonowanych, licencjonowanych i tak dalej. I my zrobimy z nimi porządek tak czy inaczej. Nie możemy czekać. Nie możemy czekać. Młodzi ludzie nie mogą wyjeżdżać za granicę, bo w Polsce nie da się nic zrobić, tak?
Zupełnie nowego wymiaru nabierają takie słowa jak wolność, niepodległość, ojczyzna.
Dlaczego uważasz, że miejsce rockmana, takiego jak ty, który miał autorytet i dotarcie do młodych ludzi, jest kurna? Uważam, że w Gazecie Polskiej Codziennej, rozumiesz, w Radiu Maryja...
Bo Wyborcza pisze o mnie faszysta, kumasz czy nie? I homofob, rozumiesz? Rozumiesz?
Rozumiem.
No.
Panie prezesie, ja na pana głosuję, bo ja chcę, żeby moje dziecko wróciło do Polski.
Tego ludzie chcą, żeby swoich wnuków zobaczyć. A my co mamy robić? Mamy pozwolić, żeby dalej było to samo?
Jak patrzę na was dumnie paradujących przez Warszawę z naszymi sztandarami, to serce rośnie. I wiem, że te 20 lat trudu mojego pokolenia, żeby Polskę odebrać tym łajdakom z okrągłego stołu, już wkrótce przyniesie owoce. Liczę na wasze poświęcenie, solidarność, sumienność i odwagę. A przede wszystkim na rozum i spokój. Trzymajcie się, czołem Wielkiej Polsce!
To jest Polska i tu, proszę pana, my żyjemy i chcemy żyć w wolnej Polsce, pięknej Polsce, gdzie, proszę pana, żyją Polacy, którzy czują po polsku i są Polakami z krwi i kości. I to jest piękne.
Wy jesteście po prostu jednym grupą klanów, które łupią ten naród bezlitośnie od 89 roku i tylko się wymieniacie miejscami.
Tej siły już nie powstrzymać.
Uczestnikom Marszu Niepodległości raczej zobowiązani jesteśmy okazać życzliwość, chociażby dlatego, że w sytuacji prawdziwego zagrożenia, gdy zagrożona będzie wolność Polski, jej niepodległość, kto stanie w jej obronie, kto chwyci za broń? Czy wylansowani obrońcy gejowskiej tęczy z Placu Zbawiciela, czy uczestnicy Marszu Niepodległości, którzy tak ofiarnie przez tyle lat przyjeżdżają manifestować swoją dumę i przynależność do narodu polskiego?
Wiecie, co mi się nie podoba w demokracji? Dyktatura urzędnika. Bo to jest człowiek, który nic nie robi, do budżetu się nie dokłada, a rządzi. To tak właśnie nami rządzą urzędnicy, gdzie pójdziecie, to ganią po piętrach, żeby dokumenty przynosić, a on siedzi i jak gdyby wrośnięty w krzesło.
Stanisław Lesis, lat 78, ja przyjechałem bronić mojej ojczyzny, jestem gotów życie oddać.
Chodzi o to, żeby mieli świadomość młodzi Polacy, co tu się dzieje. Bo tego, co ja mówię, nie wiedzą. Jak ja bym w głównych mediach wystąpił raz w tygodniu i to wszystko mówił, co panu, Polska byłaby inna. Bo wszystko zaczyna się od myśli. Od tego, jak się ocenia rzeczywistość, jaki ma się stosunek, czy się szuka prawdy, czy się daje człowiek zbałamucić i oszukać, prawda? Od myśli się zaczyna. Trzeba pracować ze wszystkich sił, dopóki się da, żeby młodzież dowiedziała się, co tu się wyprawia, co tu się wyprawia.
Panie pośle, cokolwiek byście nie zrobili, tej siły już nie powstrzymacie.
Wszystko, do czego się dotkniecie, od razu obracacie w pył. Szarańcza przy was to jest bajka, bo cały kraj już przez was zgnił. Opasłe mordy, krzywe ryje, kurstwo wszędzie tam, gdzie wy. Jak ja was, kurwy, nienawidzę. Jak chętnie bym z kałacha bił. I nawet jak wam plunąć w twarz, to wy mówicie, że deszcz pada. Jebana wasza partia mać, co mi ojczyznę wciąż okrada. Nadejdzie kiedyś taki czas. Za wszystko, kurwy, zapłacicie. W helikoptery wsadzą was i nigdy już tu nie wrócicie.